Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, wers ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Historia Micheasza to fascynujący obraz religijnego zamętu, jaki panował w Izraelu w czasach sędziów. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że Micheasz był człowiekiem pobożnym. Przecież oddał matce skradzione pieniądze, ustanowił miejsce kultu i zatrudnił Lewitę jako kapłana. Jednak właśnie w tej pozornej pobożności kryje się głęboki problem. Micheasz ukradł swojej matce ogromną sumę, tysiąc sto sykli srebra, tyle samo, ile Filistyni obiecali Dalili za zdradę Samsona. Dopiero strach przed klątwą matki skłonił go do zwrotu pieniędzy. Jego nawrócenie było motywowane lękiem przed konsekwencjami, nie autentyczną skruchą. Prawdziwy dramat rozgrywa się jednak na płaszczyźnie religijnej. Matka Micheasza, chcąc poświęcić srebro Bogu Jahwe, każe wykonać z niego bożka. To rażące złamanie drugiego przykazania dekalogu. Micheasz idzie jeszcze dalej, tworzy prywatne sanktuarium wyposażone w efod i terafy, ustanawia własnego syna kapłanem, a później ulepsza swój kult, zatrudniając wędrownego lewitę. Wszystko to robi w imię Boga Jahwe, będąc przekonanym, że zapewni sobie w ten sposób Boże błogosławieństwo. Jest to klasyczny przykład synkretyzmu, próby łączenia prawdziwej wiary z pogańskimi praktykami, traktowania Boga jak lokalnego bożka, którego przychylność można sobie kupić odpowiednimi rytuałami i personelem kultowym. Sens tego rozdziału staje się jasny w kontekście całej Księgi Sędziów. Refren „W tych dniach nie było króla w Izraelu. Każdy robił to, co uznał w swoich oczach za prawe” nie jest nostalgicznym westchnieniem za monarchią, ale diagnozą duchowego chaosu. Gdy zabrakło przywództwa i nauczania prawa Bożego, nawet szczere intencje służenia Jahwe prowadziły do karykaturalnych form kultu. Historia Micheasza pokazuje, jak niebezpieczne jest tworzenie religii według własnego uznania, bez odniesienia do objawionej woli Bożej. To ostrzeżenie pozostaje aktualne także dziś. Autentyczna wiara nie polega na wymyślaniu własnych sposobów oddawania czci Bogu, ale na pokornym przyjęciu Jego objawienia i posłuszeństwie Jego Słowu. Kochani, oprócz Księgi Sędziów pozostajemy w ciągu czytania ksiąg Jeremiasza, Zachariasza i drugiej Księgi Kronik. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne, Księga Sędziów. Rozdział siedemnasty. Micheasz i religijne zamieszanie.
Na pogórzu Efraima mieszkał pewien człowiek. Miał on na imię Micheasz. Powiedział on do swojej matki: te tysiąc sto sykli srebra, które ci wzięto, ty zaś przeklełaś, a przy tym powiedziałaś to w mojej obecności. Otóż to srebro jest u mnie, ja je wziąłem. A matka powiedziała: niech mój syn będzie błogosławiony u Jahwe. Zwrócił zatem tysiąc sto sykli srebra swojej matce. Matka zaś powiedziała do niego: poświęciłam to srebro całkowicie z mojej ręki Jahwe, ze względu na mojego syna, aby zrobić odlew bożka. Zwracam je teraz tobie. Gdy więc syn zwrócił srebro swojej matce, jego matka wzięła dwieście sykli srebra i dała je odlewnikowi, a ten zrobił z niego odlew bożka i był on w domu Micheasza. Tak więc człowiek ten, Micheasz, miał dom Boży. Sporządził też efod i terafy, a jednemu ze swoich synów powierzył obowiązki i ten był mu za kapłana. W tych dniach nie było króla w Izraelu, każdy robił to, co uznał w swoich oczach za prawe. Był także pewien młodzieniec z Betlejem w Judzie, należącego do rodziny Judy. Był on lewitą i był tam przybyszem. Człowiek ten poszedł z miasta, z Betlejem w Judzie, aby zamieszkać, gdziekolwiek znajdzie sobie miejsce. Wędrując tak, przyszedł na pogórze Efraima i dotarł aż do domu Micheasza. Micheasz powiedział do niego: skąd przybywasz? A on odpowiedział: jestem lewitą z Betlejem w Judzie, a idę, by zamieszkać, gdziekolwiek znajdę miejsce. Wtedy Micheasz powiedział: zamieszkaj u mnie, bądź mi za ojca i kapłana, a ja dam ci dziesięć sykli srebra rocznie, rząd szat i należne ci wyżywienie. I Lewita poszedł, zgodził się ten Lewita pozostać u Micheasza, a ten traktował młodzieńca jak jednego ze swoich synów. Micheasz powierzył Lewicie obowiązki i młodzieniec był mu za kapłana, pozostał w domu Micheasza. Micheasz zaś powiedział: teraz wiem, że Jahwe będzie mnie darzył dobrem, ponieważ kapłanem został u mnie Lewita.
Księgi Proroków Większych. Księga Jeremiasza. Rozdział dwudziesty trzeci. Sąd nad pasterzami.
Biada pasterzom gubiącym i rozpraszającym owce mojego pastwiska, oświadczenie Jahwe. Dlatego tak mówi Jahwe, Bóg Izraela, o pasterzach pasących mój lud. To wy rozproszyliście moje owce i rozpędziliście je i nie nawiedzaliście ich. Oto ja nawiedzę was za wasze złe czyny, oświadczenie Jahwe. I ja zgromadzę resztę moich owiec ze wszystkich ziem, do których je rozpędziłem, i sprowadzę je na ich niwę i rozmnożą się i wzrosną liczebnie. I ustanowię im pasterzy i będą je paśli, a one nie będą już się bały ani trwożyły i niczego nie będzie im brakowało. Oświadczenie Jahwe.
Zapowiedź nadejścia dobrego pasterza.
Oto idą dni, oświadczenie Jahwe, że ustanowię Dawidowi sprawiedliwą latorośl i zapanuje jako król i mądrze sobie będzie poczynał i będzie stosował prawo i sprawiedliwość na ziemi. Za jego dni Juda zostanie zbawiony, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie, a to jest jego imię, którym go będą nazywać Jahwe naszą sprawiedliwością. Dlatego oto idą dni, oświadczenie Jahwe, że już nie będą mówić, jak żyje Jahwe, który wyprowadził synów Izraela z ziemi egipskiej. Będą mówić, jak żyje Jahwe, który wyprowadził i wprowadził potomstwo domu Izraela z ziemi północnej i ze wszystkich ziem, do których ich wygnał, i będą mieszkali w swojej ziemi.
Sąd nad fałszywymi prorokami.
O prorokach! Złamane jest moje serce w moim wnętrzu, miękną wszystkie moje kości. Stałem się jak człowiek pijany i jak mężczyzna, którego odurzyło wino w obliczu Jahwe i w obliczu świętych jego słów. Ponieważ ziemia pełna jest cudzołożników, ponieważ z powodu przekleństwa zawodzi ziemia, wyschły pastwiska na stepie i złe stały się ich dążenia, a ich siła nie jest właściwa. Gdyż tak prorok, jak i kapłan splugawieni, nawet w moim domu znalazłem ich niegodziwość, oświadczenie Jahwe. Dlatego ich droga będzie im jak ślizgawka, w ciemności potkną się i upadną na niej, gdyż sprowadzę na nich nieszczęście w roku ich nawiedzenia, oświadczenie Jahwe. Wprawdzie u proroków Samarii widziałem to, co nieprzystojne, prorokowali sobie w imieniu Baala i zwodzili mój lud Izraela, lecz u proroków Jerozolimy widziałem zgrozę, cudzołóstwo i chodzenie w kłamstwie, a przy tym umacniali ręce niegodziwych, aby żaden nie odwrócił się od swej niegodziwości. Stali się dla mnie oni wszyscy jak Sodoma, a jej mieszkańcy jak Gomora. Dlatego tak mówi Jahwe zastępów o prorokach. Oto ja nakarmię ich piołunem i napoję ich trucizną, bo od proroków Jerozolimy rozeszło się skażenie po całej tej ziemi. Tak mówi Jahwe zastępów, nie słuchajcie słów proroków, którzy wam prorokują. Oni wam zwiastują widzenia własnego serca, nie to, co pochodzi z ust Jahwe. Wciąż powtarzają tym, którzy gardzą słowem Jahwe. Pokój mieć będziecie. A tym wszystkim, którzy chodzą według uporu swego serca, powtarzają, nie przyjdzie na was nieszczęście. Bo kto stał w radzie Jahwe i widział i słyszał Jego słowo? Kto rozważył Jego słowo i posłuchał? Oto wicher Jahwe wzbiera wzburzenie. Burza wpada w wir, nad głową bezbożnych szaleje. Nie zawróci gniew Jahwe, póki nie dokona, póki nie dopełni planów jego serca. W dniach ostatecznych zrozumiecie to dokładnie. Nie posyłałem proroków, a oni pobiegli. Nie przemówiłem do nich, a oni prorokowali. Gdyby stali w mojej radzie, to by mogli ogłosić moje słowa mojemu ludowi i zawracać ich z ich złej drogi i niegodziwości ich uczynków.
Czy ja jestem Bogiem z bliska? Oświadczenie Jahwe, a nie Bogiem z daleka? Czy może się ktoś ukryć w kryjówkach, a ja go nie zobaczę? Oświadczenie Jahwe. Czy to nie ja wypełniam niebiosa i ziemię? Oświadczenie Jahwe. Słyszałem, co powiedzieli prorocy prorokujący kłamliwie w moim imieniu. Mówili, miałem sen, miałem sen. Jak długo tak będzie? Czy jest coś w sercu proroków prorokujących kłamstwo? Tak, proroków oszustwa swego serca? Rozważają, jak sprawić, by mój lud zapomniał moje imię, za sprawą ich snów, które opowiadają każdy swemu bliźniemu, tak jak zapomnieli ich ojcowie moje imię na rzecz Baala. Prorok, który ma sen, niech opowiada sen, ale ten, który ma moje słowo, niech zwiastuje moje słowo prawdy. Co plewie do ziarna? Oświadczenie Jahwe. Czy moje słowo nie jest jak ogień? Oświadczenie Jahwe. I jak młot, który rozbija skałę? Dlatego oto ja wystąpię przeciwko tym prorokom, oświadczenie Jahwe, wykradającym moje słowa jeden drugiemu. Oto ja wystąpię przeciwko prorokom, oświadczenie Jahwe, biorącym własny język i twierdzącym to oświadczenie. Oto ja wystąpię przeciwko prorokom snów kłamliwych, oświadczenie Jahwe, i opowiadającym je, bo tak zwiedli mój lud swoimi kłamstwami i swą lekkomyślnością. Bo przecież ja ich nie posłałem i niczego im nie nakazałem, a oni temu ludowi wcale nie pomogli, oświadczenie Jahwe. A gdy zapyta cię ten lud lub prorok lub kapłan, jaki jest wyrok Jahwe, wtedy im odpowiedz, wy jesteście wyrokiem, lecz porzuciłem was, oświadczenie Jahwe. Natomiast proroka lub kapłana lub kogokolwiek z ludu, kto by powiedział wyrok Jahwe, nawiedzę tego człowieka i jego dom. Tak macie mówić każdy do bliźniego i każdy do swojego brata. Co odpowiedział Jahwe, albo co oznajmił Jahwe. Ale wyrok Jahwe, tego już nie wspominajcie, gdyż wyrokiem Jahwe stanie się dla człowieka jego własne słowo, a przekręcacie słowa żywego Boga, Jahwe zastępów naszego Boga. Tak masz mówić do proroka, co odpowiedział Jahwe, albo co oznajmił Jahwe. Lecz jeśli będziecie mówić wyrok Jahwe, to tak mówi Jahwe. Ponieważ wypowiadacie te słowa, wyrok Jahwe, chociaż poleciłem wam, nie mówcie wyrok Jahwe, to z tego właśnie powodu ja też podniosę was wysoko i wraz z miastem, które dałem wam i waszym ojcom, odrzucę od swego oblicza i wydam was na wieczną hańbę i na wieczną niesławę, która nie zostanie zapomniana.
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Zachariasza. Rozdział trzynasty. Narodowe opamiętanie.
W tym dniu będzie źródło nieprzerwanie otwarte dla domu Dawida i dla mieszkańców Jerozolimy, dla oczyszczenia z grzechu i nieczystości.
Oczyszczenie kraju z bałwochwalstwa.
I stanie się w tym dniu, oświadczenie Jahwe zastępów, że wytępię z tej ziemi imiona bożków i nie będzie się ich już wspominało, również fałszywych proroków i ducha nieczystości usunę z tej ziemi. I stanie się, gdy ktoś wciąż będzie prorokował, że powiedzą do niego jego ojciec i jego matka, jego rodzice: nie będziesz żył, gdyż wypowiedziałeś kłamstwo w imieniu Jahwe. I przebiją go jego ojciec i jego matka, jego rodzice, w jego prorokowaniu. I stanie się w tym dniu, że zawstydzą się prorocy, każdy z powodu swego widzenia w swoim prorokowaniu, i nie włożą na siebie szaty z włosia, aby mamić. Każdy powie: nie jestem prorokiem, jestem człowiekiem pracującym na roli. Tak, rola jest moją własnością od młodości. A gdy powiedzą do niego, cóż to za rany masz pomiędzy rękami? Wtedy odpowie: te mi zadano w domu od mych przyjaciół. Ocknij się, mieczu, przeciw mojemu pasterzowi i przeciw mocarzowi, mojemu towarzyszowi, oświadczenie Jahwe zastępów. Uderz pasterza, a rozproszą się owce i zwrócę swą rękę przeciwko najmniejszym. I stanie się w całej tej ziemi, oświadczenie Jahwe, że dwie trzecie będą w niej wybite i zginą, a jedna trzecia w niej pozostanie. I wprowadzę tę trzecią część w ogień i będę ją wytapiał, jak przy wytopie srebra. Będę poddawał ją próbie, jak przy próbowaniu złota. Wezwie ona mojego imienia, a ja jej odpowiem. Powiem, jesteś moim ludem, a ona odpowie, Jahwe jest mym Bogiem.
Późne księgi historyczne. Druga Księga Kronik, rozdział czwarty. Inne elementy wyposażenia świątyni.
Następnie wykonał ołtarz z miedzi, dwudziestu łokci długości, dwudziestu łokci szerokości i dziesięciu łokci wysokości. Potem wykonał morze. Było ono odlane, dziesięć łokci od jego krawędzi do krawędzi, okrągłe dookoła, pięć łokci mierzyła jego wysokość, a co do obwodu, otaczał je wokoło sznur trzydziestu łokci. Pod nim dookoła widniały podobizny cielców otaczające je w liczbie po dziesięć na każdy łokieć bieżący morza dookoła. Były to dwa rzędy cielców odlanych przy jego odlewaniu. Stało ono na dwunastu cielcach. Trzy były zwrócone na północ, trzy zwrócone na zachód, trzy zwrócone na południe i trzy zwrócone na wschód. Morze spoczywało na nich od góry, a wszystkie ich zady skierowane były do wewnątrz. Jego grubość wynosiła dłoń, a jego brzeg był obrobiony jak brzeg kielicha, kwiat lilii, mogący pomieścić trzy tysiące batów wody. Wykonał też dziesięć wanien i umieścił pięć z prawej, a pięć z lewej strony do obmywania w nich, płukano w nich to, co przygotowano na ofiarę całopalną.
Morze zaś służyło do obmywań kapłanom. Wykonał również dziesięć złotych świeczników zgodnie z ustaleniami co do nich i umieścił je w świątyni, pięć z prawej i pięć z lewej strony. Wykonał dalej dziesięć stołów i ustawił je w świątyni, pięć z prawej, a pięć z lewej strony. Wykonał ponadto sto złotych mis. Następnie wytyczył dziedziniec dla kapłanów oraz dziedziniec wielki i wykonał drzwi na ten dziedziniec, a jego drzwi pokrył miedzią. A morze umieścił w prawym wschodnim rogu od strony południowej. Huram zrobił też garnki, łopatki i misy. Tak Huram skończył wykonywać pracę, którą wykonywał dla króla Salomona w domu Bożym. Dwie kolumny i krągłości, i głowice na szczycie obu kolumn, i dwie plecionki do przykrycia dwóch krągłości głowic, które były na szczycie kolumn, i czterysta jabłek granatu dla dwóch plecionek, po dwa rzędy jabłek granatu na jedną plecionkę do przykrycia dwóch krągłości głowic, które były z przodu kolumn. Ponadto zrobił podstawki i zrobił wanny na tych podstawkach, jedno morze i dwanaście cielców pod nim, i garnki, i łopatki, i widełki, i wszystkie ich przybory wykonał Huram Abi dla króla Salomona, dla domu Jahwe, z polerowanej miedzi. Król odlewał to wszystko w okręgu Jordanu, w gęstej ziemi pomiędzy Sukkot a Seredatą. Salomon wykonał wszystkich tych przyborów tak bardzo wiele, że nie dałoby się obliczyć wagi zużytej na nie miedzi. Salomon wykonał także wszystkie przybory, które są w domu Bożym, również złoty ołtarz oraz stoły do ułożenia na nich chleba oblicza. Ponadto świeczniki i ich lampy do zapalania ich zgodnie z przepisem przed częścią wewnętrzną i kwiaty, i lampy, i szczypce ze złota, i to ze złota doskonałego, i gasidła, i misy, i łyżki, i węglarki z pełnego złota. A wejście domu, jego drzwi wewnętrzne do miejsca najświętszego oraz drzwi domu do świątyni były ze złota.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.